Witam wariaciki. Mamy 73 level ZQ, 68 bez. Skillowanie zajęło no parę godzin. O piątej wstałem, postawiłem na skilla. I oczywiście poszedłem spać. Lecimy na Edron, pokażę wam dobrą miejscówkę. Trochę lagi mam, czekajcie. To pokażę wam dobrą miejscówkę. Tylko trzeba tu jakoś zmniejszyć. No i powinno nie być Ej, dobra, resetnę kompa, wiecie? Bo mamy FPS-y słabe. Widzimy się za chwilę na respie. Dobra, jestem świrki, lecimy się obkupić. I polecimy na wampiry i kryptę. Może jakiegoś rocha? A to na markecie tanie jest, to nie opłaca się. Dobra. Trzeba kupić strongów 40. Dobra, 50. I GFB, tam z GFB się bije. A to nie u tego. Aleksander? O tak, Aleksander. Fireball. Great. Nie da się u niego kupić GFB, dobra, jestem nobem. Lecimy na market. Widzimy się na miejscu. Ta miejscówka znajduje się tutaj, już wam pokazuję na mapie. Obok Dragon Laira, tu. Tutaj wychodzicie ze skałki i idziecie tędy. Zobaczymy, jak to będzie hulać. Myślę, że powinno być git. Już widzę, że trochę zjebałem, bo wziąłem różdżkę od śmierci na nieumarłych, ale nie chcę się wracać na same GFB, to zrobimy. Dobra, jesteśmy. Pokażę wam, jak to mniej więcej wygląda. Widziałem hity z GFB, to coś pięknego. Po 200 zamiast po 80. Opłacało się ten M-level robić. Dobra. A tego? Tego muszę na... Frigo. Frigo 170. Ja pierdolę, jaki rzeźnik. Różdżkę zdjąłem w ogóle. Nie przyda nam się tutaj. Mogłem wziąć High Roda. Na 2 GFB zejdzie? Nie. A analizera resetniemy. Chciałbym tutaj lurować, wiecie?
Dobra, jest nieźle. Jest zajebiście. Tylko te DS-y mnie wkurzają. Ale szybko padają na 3 frigo. Dobra, zobaczmy. Locik trzeba powiększyć. Vampire Tet już wypadł. Dobra. I zbierajcie sobie te ząbki, bo one tam po 1,8k. No i latamy. Zobaczymy, jak to wygląda. Ale z te hity to coś kurwa pięknego. Patrzcie. 117. 144. Dobra, lecimy w tłustego lura. Tylko nie O kurwa, lagi. Dobra, już nie ma lagi. Nie no, lagi mam. Ciekawe czemu. Nekro na 4 hity. No i latamy, ziomeczki. Może na utamie bym tu latał? Nie, raczej nie. Jak ja teraz się leczę, to za full HP z eksury zwykłej. Dobra, drugi ząbek. Może nawet profit tu wyciągniemy. Może nawet się profit uda. Dobra, polatam chwilę i wam pokażę, jak to wygląda. Dobijamy levelek. Strzału nie ma, wiecie co? Na wyrmy się przejdę, zobaczę, jak teraz to będzie wyglądać. Z tym levelem powinno być... No tu mam 300k na godzinę, wczoraj na wyrmach miałem 420. Także no... Tam było lepiej. Dobra, tylko trzeba dobić level, wiadomo. Nie wychodzi się z hunta, dopóki go się nie zakończy. Prosta tibijska zasada. 51, 3 wampire te tuty. No i level wbity. 11 minut mi to zajęło. Myślę, że na wyrmach będę miał 10 minut cały level. Dobra, widzimy się w depo. Dobra, mamy trochę SD.
Teraz trzeba kupić czary, bo kurwa mam czary od 20 levela, nic jeszcze nie kupowałem. Zawsze zapominam. Kupimy czary i lecimy na Liberty. Myślę, że ten większy resp powinien być gicik. Zobaczymy się na huncie. Pozdro. Jestem nobem, to już wszyscy wiedzą, ale na 50 levelu sobie przypomniałem, że trzeba kupić promocję. Piszecie Hide King, promotion jest. Wypadałoby jeszcze blesy kupić, ale myślę, że to po huncie raczej nie padnę. Pozdro. Dobra, jesteśmy na Wyrmach. Zobaczmy, ile z SD wchodzi. 500. 600. Na 4 SD Wyrma. No i to mi się podoba, kurwa. Analizera zaraz resetniemy, jak to zabije. Powinno być 600k na godzinę. 475, 555. Na 4 SD Wyrma. Waste nam się zmniejszył diametralnie. Już pokazuje 36k. Dobra. Nie zbieramy tych wyrm scale'ów, wyjebane mam, nie chce mi się. Mam tyle hajsu, że kurwa mogę szastać pieniędzmi. A mi wyjebał. 2K w sekundę. 2K expa w sekundę. To będzie taka ekspiola. No dobra, i latamy. Będę na Utanichurach latał. A, rózgę trzeba założyć. 15% zbite w sekundę. Dobrze tu będzie. Myślę, że do 60 polatamy. Może nawet dzisiaj się uda 60, mam full staminę. Zobaczymy, co będę robił później. Jak na razie to zajawka jest do grania. W minutę prawie wbiłem 25%. Wiecie, co to oznacza? To oznacza szybką ekspiolę. Dobra, widzimy się po huncie, o ile nie padnę. Dobra, wracamy. Udało się lotnąć jednego Composite Hornbowa.
24K na minus, z czego no tak z 6K zakłamane, ponieważ zobaczcie sami, Ring of Healing jest pokazano, nie no, w sumie to jest git. Leciłem po SDaki i abarot półtorej levela wbiłem. 650K expa na godzinę najwięcej. Pozdro. Dobra, czas na drugą rundę. Kurwa, rochów nie wziąłem. No dobra, trudno. Zawsze o czymś zapomnę, wiecie? Utani Granhur i latamy sobie. Analizera trzeba resetnąć. Zrobię to teraz na szybko. No i latamy. Myślę, że 10 minut i będzie już level spokojnie. Może nawet szybciej. Ucieka frajer. Dobra, 650k na godzinę to jest 10 minut level. Myślę, że 60 się uda dzisiaj dobić. Zobaczę, bo ziomek ma na flachę dzisiaj podbić. Będzie pite, IRL-ów nie będzie póki co. Pozostańmy anonimowi, co nie? O, 600 walnąłem. Przydałoby się zrobić kryta i manalicza. Ale to nie mam żadnego ziomka jeszcze na tym serwerze, który by był sprawdzony. Potem się ogarnie, jak będę miał tego Dream Blossom Wanda. Na razie to nie mam za bardzo w co tego kryta zrobić. Gdzie uciekasz, paździochu? Przede mną nie uciekniesz. No dobra, to co? Druga runda, widzimy się po huncie. Pozdro. Zbliżamy się do końca drugiej rundy. Zobaczcie, jaka piękna liczba na XP analizerze. 700k, chciałem wam to pokazać. Ogólnie mam pewien plan, jak jeszcze większe liczby robić i więcej bić. Zobaczycie, o co mi chodzi w depozycie, ale to może być dobry plan, naprawdę. To co? Do zobaczyska po huncie. Pozdro. Dobra, pewnie was ciekawi, o co mi chodziło. Wchodzi... Czekaj. Odłóżmy tego Focus Cape'a, co spadł. Tu też mamy nawet niezły locik, ale planuję zrobić tak. Dobra, mniejsza z tym. Wchodzimy na market. Kupujemy dwa Spike Swordy. Pyk, pyk. Pewnie zastanawiacie się, po co Spike Swordy. I lecimy szybko.
Do Forge'a, tak. Będziemy tierować nasze Spike Swordziki. Miejmy nadzieję, że wejdzie. Już wam tłumaczę, o co chodzi. Idziecie tutaj, do Temple wciskacie Adventurer Stone'a. Idziecie tutaj i tu możecie różne rzeczy robić. Moim będzie celem stierowanie Spike Sworda. 25k. Robimy to. Pyk. Pyk. Proszę wejdź. Kurwa. Straciłem wszystkie dusty. No to chuj. Tyle z tierowania. Ale spokojnie, to jeszcze nie koniec. To jeszcze nie koniec. Zobaczmy, czy ktoś ma Spike Sworda na markecie stierowanego. <sighs> Kurwa, 50%? Może to nie jest ten dzień po prostu hazardowy. Zobaczmy, czy ktoś ma jakiegoś Spike Sworda stierowanego. Spike Sword. Tier 1. Nikt nie ma. Tier 2. Nawet nie ma tego. Nikt nie ma Spike Sworda. No to co? Trzeba pomyśleć, co robimy dalej. ZW. Znaczy ZW, kurwa. Przerwa chwilę. Dobra, napisałem na tradzie, że dam 50k temu, kto mi stieruje item, idziemy tierować. Ziomeczek ten. Ziomeczek powiedział, że mi stieruje. Zobaczmy, czy może on ma więcej szczęścia niż ja. Dobra jest. Nie weszło chyba. Dobra, trzeba wysłać ziomkowi 25k. Troszkę się zwastujemy. Troszkę się zwastujemy, ale warto. Dobra, Korantowi trzeba wysłać trans. Poszło 25k. Dobra, Spike Swordy trzeba kupić.
Dobra, może za drugim razem się uda. Dobra, oby mu się udało. Jest! Jest! O, dał mi za free. Dobra, to te... Nie potrzebuję. Dobra, mamy tier 1 Spike Sworda, teraz Imbu. Zapytamy się od razu tego ziomeczka, czy może zrobić Imbu. I taki był właśnie mój plan. Żeby odcinek nie trwał za długo, zobaczymy się niedługo. Dobra, ten sam koleżka powiedział, że zrobi nam imbu na Mana Licza i Kryta. Powiedziałem mu, że będzie na odcinku. I zobaczymy, czy mnie nie okradnie. Miejmy nadzieję, że nie. Czekajcie, ten backpack jest pusty? Tak. Dobra. Cyk, cyk. Wszystko, wszystko. Jest Lucyfer. Zobaczmy, czy mnie nie okradnie. Miejmy nadzieję, że nie. Spakowane, Dobra, widzę, że zrobił już jeden imbuing. Jeden zrobiony. Drugi zrobiony. Chyba mnie nie okradnie, wydawał się w porządku. I wam pokażę, co się jak się uda z wyrmami, co się dzieje. Dobra, mamy full imbu. Jakby ktoś nie wiedział, co to jest imbuing, to ten mieczyk teraz daje mi 50% na fatala, taki mocniejszy crit, szansę na critical i to, że z każdym atakiem wysysam trochę many. Widzimy się na wyrmach. Pozdro.
Małe sprostowanie to daje mi 0,50% szansy na fatala, ale często wchodzi. I czekajcie, trzeba go zdjąć. Lecimy po blesy. Pierwszy bless Edron, Eremo, i Eremo, jest, Skormai chyba. Tak, tu jest pierwszy bless. Pokażę wam pokrótce, gdzie kupuje się blesy. Tutaj macie drugiego blessa. Już wam pokazuję, gdzie to jest. To jest tu. Od HS dolna brama tutaj piszecie he blessing. He blessing. I zgadujecie wszystkie niebieskie po kolei. To jest chyba... Nie, to jest Embre... O, dobra. Pierwszy, drugi bless kupiony. Trzeci blessik znajduje się tutaj na Karlin. Pokazuję wam już. Górna brama tu. Blessy dają to, że nie tracimy po prostu rzeczy, które mogłyby nas przy śmierci spaść. I kurwa po prostu tego, że mniej M-levela, levela tracicie. Także warto, im mniejszy level, tym mniej płacić za blessy. Warto jest się w nie uzbroić. No i kolejny blesik znajduje się na Ab'Dendriel. O, dokładnie tutaj. Tu macie dolną bramę, o tu, a tu macie blessa i to jest blessing, to będzie bless Suns. Został jeszcze jeden na Kazodron. Dobra, pokażę wam dokładnie, jak tego blessa na Kazodron wziąć, bo to jest najtrudniejsze. Z Edron płyniecie na Kormaję, udajecie się na statek parowy. Pokażę wam wszystko. Udajecie się na statek parowy, musicie kupić ticket. Zawsze miałem problem z Kazodron, nie wiedziałem, jak tam się poruszać i tak dalej, bo to jest tak naprawdę najcięższe miasto do ogarnięcia. Ale tu macie stateczek, piszecie he, buy ticket, yes. A on nie sprzedaje, to Kazodron, yes, he, buy ticket, yes. I lecicie. Na Utani Granchurze polecę, żeby ten odcinek nie trwał 20 minut. Już mam dużo materiału. Drugi wagonik, depo. Lecicie tędy.
Musicie zejść na dół, pamiętajcie. Dwa razy albo trzy. Trzy razy zejść na dół. I tak, pokażę wam na mapie, żeby to nie trwało 100 lat. Pierwszy bless się kupuje tutaj. Drugi bless się kupuje tutaj. Najpierw musicie tego z dołu wziąć, a potem tego z góry. Pierwszy bless u tego pana. Blessing to jest Phoenix. Musicie kupić dwa blessy, żeby mieć jeden z Kazordon. No i drugi blessik u tego pana. He, blessing, Phoenix, jest. I mamy wszystkie blessy, są jeszcze dwa na Port Hope i Svardborg, ale nigdy ich nie brałem. Także sobie odpuścimy. Jak gracie na serwerze po PvP, to polecam wam w Heist Temple napisać H, tak jak napiszę teraz na czacie. Hi, Buły, Twist of Fate, yes. Jeżeli to napiszecie, macie blessa PvP. PvP bless. Jeżeli padniecie od potwora, tracicie wszystkie blessy. Jeżeli padniecie od człowieka, tracicie tylko PvP blessa. Dobra, nie będziemy przedłużać, będzie trzeba troszkę skrócić ten odcinek, ale no wracamy i lecimy na wyrmy, już nic nas nie powstrzyma. Pozdro. Dobra, mordeczki, jesteśmy... Czekajcie, ściszę troszkę muzykę. Jesteśmy na wyrmach. Zobaczmy, jak teraz się będzie Kurwa, znowu nie wziąłem rochów. Zobaczmy, jak to się będzie teraz napierdalać. Dobra, dawać kryta. Kryt! Pół HP. A jeszcze fatala trzeba sprawdzić. O, trójeczka, trzeba uważać. Dobra, stakujemy. Stakujemy dusty. Po ile many za jedno użycie? 40 many za jednego hita. No, 40 many za jednego hita dostaję. To wyobraźcie sobie, co by było, jakbym miał jeszcze mana licza w hełmie. Dojebany pomysł to był. Dużo? Dajcie fatala, chociaż jednego dla widza. Dobra, żeby nie przedłużać odcinka, jak to zabije i nie wejdzie fatal, ani kryt, to zobaczymy się po huncie. Dobra, już nie będę łastował w ogóle potionów teraz. A z GFB jeszcze lepiej.
Wydałem jakieś 400K na to, ale moim zdaniem było warto. Dobra, do zobaczyska po huncie. Poł! Przed Fatal, patrzcie, 952, ja pierdolę. Dobra, mordeczki, któryś tam hunt z rzędu. Zwastowałem na cały ten 7 potów, 6 potów. W ogóle nie schodzą, jak widać ktoś tu leży. I nie dziwię się czemu, zlazłem na chwilę i miałem czarny HP, patrzcie na to. Pa. Kurwa. Wyrmik z trójką. Na utamie chujka. No i git. Dobiję 60 i starczy na dzisiaj, bo nie mam siły. Do zobaczyska, pozdro. Dobra, 58 wbity. Dwa lifting pedanty. Zobaczcie, tak wygląda lotbag. Composite, 6 focus cape'ów, 4 pedanty, a stan konta 893K. To by był koniec na dzisiaj, ponieważ muszę parę spraw załatwić jeszcze. No ale co, jutro się widzimy. Pozdro mordeczki. Powiem wam, ten Swordzik kurwa robi taką robotę. Zajebałem Onslaughta za 928. Także polecam. Pozdro, dziubaski.